Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. Well, she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Talking.
Do tej pory odbyły się cztery konkursy Miss Trans. Odbywają się one od dwa tysiące jedenastego roku. W tym roku będziemy mieć pierwszy mały jubileusz, piąty konkurs. Do tej pory we wszystkich konkursach wystartowało łącznie czterdzieści osiem kandydatek. Każdego roku przyznawany jest główny tytuł Miss Trans, a także tytuły niższego szczebla. Jest pierwsza, druga wice-miss, Miss Publiczności. No i w zależności od roku jest jeszcze Miss Internetu lub Miss Trans Look była w jednym ro-, roku, w zależności też od, od tego, jakie mamy nagrody, jakich sponsorów. Do tej pory wszystkie konkursy odbyły się w klubach L G B T-owskich. W tym roku po raz pierwszy chcemy wyjść szerzej, poza kluby branżowe. Dlatego konkurs w tym roku odbędzie się w teatrze, który nas tutaj wspiera i no, tym samym staje się jednym z naszych sponsorów. Przy czym no, o-, oczywiście też chcemy się nadal rozwijać i myślimy o tym, żeby w kolejnych latach iść coraz wyżej.
Oh, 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 she's a lady. Talking about the little lady. And the lady is mine.
Konkurs Miss Trans do tej pory odbywał się przy wsparciu naszych sponsorów. Były z nami firmy, osoby prywatne, kluby. W tym roku, oprócz tego wsparcia, chcemy zaprosić również Was. Jeśli chcecie się z nami zabawić, chcecie przyjść na konkurs, chcecie zobaczyć całe przedstawienie, pomóżcie nam zrobić z tego profesjonalną akcję. Tu, na tym serwisie, możecie nas wesprzeć. W tym roku to będzie już piąta edycja konkursu. Na piątą edycję, to prawie, to prawie dziesięciolecie, połowa dziesięciolecia, mamy nadzieję, że będziemy mieli o wiele więcej kandydatek czy potencjalnych kandydatek niż wcześniej, dlatego chcemy przede wszystkim zaprosić Was. Zgłoście się, zaproście koleżanki, przyjdźcie, bo bez Was nie ma tej imprezy.
The lady is mine. Yeah, yeah, she's a
Kochani moi, w tym roku znów będę miała przyjemność prowadzić galę Miss Trans w Teatrze Druga Strefa. Ten e, wybór Miss Trans ma nie tylko wymiar społeczny, również wspaniała zabawa dla Was.
Asks very much, and I don't refuse her. Always treat her with respect. I never would abuse her. What she's got is hard to find, and I
Konkurs Miss Trans nie jest takim zwykłym konkursem piękności. Trans kobiety bardzo potrzebują potwierdzenia swojej kobiecości. Tu nie chodzi o jakąś wyjątkową piękność, o piękne stroje. To chodzi o to, że kobiety te chcą poczuć się bezpiecznie, chcą poczuć się docenione, żeby ta ich kobiecość znalazła jakiś wydźwięk. Podziwiajmy te wspaniałe dziewczyny, które, które biorą udział w konkursie, które chcą pokazać, jaki mają wdzięk, jak potrafią być kobietami. Pamiętajmy, że ta ich kobiecość bardzo często jest okupiona wielkim bólem i długą drogą, którą dochodziły. Zapraszamy na konkurs Miss Trans.